Zadanie pierwsze. Czworokąt B A R K to, no i patrzymy się tutaj, że ma dwie pary boków równoległych, e, więc zdecydowanie jest to trapez, czyli mamy tu odpowiedź B. E, zadanie drugie. Narysuj trapez równoramienny, którego podstawy mają długość sześć i cztery, a wysokość wynosi dwa. Narysuj przekątne tego trapezu. No i teraz znowu. E, ja tu mam problem, bo nie dam rady tak tego narysować. E, chociaż może jak sobie wkleję e, siatkę, widok. O, no dobra, powiedzmy. Nie, zdecydowanie mi się to nie podoba. Dobra, wy po kredkach macie łatwiej. Robicie sobie teraz tak, e, jedną kreskę, która ma sześć. E, jeśli ma być równoramienne, no to w takim razie po centymetrze zabieracie sobie tutaj centymetr, tu też centymetr i rysujecie na, na górze tutaj. E, możecie sobie jeszcze wysokość może w sumie najpierw narysować do góry, która ma mieć dwa centymetry, czyli odtąd dotąd ciach dwa. No i jak jest dwa tu, dwa tu, ładnie prosto, ciach. Mamy taki oto domek, dorysowujemy ramiona i mamy piękny trapez równoramienny. Czyli tak, tu musi być dwa, tu też musi być dwa, tu odtąd dotąd jest jeden, odtąd dotąd jest też jeden, a tu razem tu jest cztery, czyli wszystko razem ma sześć, tyle ile miało być. No i cztery też jest tu. Dobra. Mamy jeszcze narysować przekątne. Ciach, jedna przekątna i ciach, druga przekątna. Zadanie trzecie. Pozostałe trzy kąty narysowanego trapezu mają miarę. Ok, tu jest na pewno dziewięćdziesiąt stopni. Widać gołym okiem, że to jest kąt prosty. Tu też jest kąt prosty. Te dwa kąty razem powinny mieć sto osiemdziesiąt stopni. Czyli sto osiemdziesiąt odjąć trzydzieści pięć to jest. Tu będzie siedem, tu jest dziesięć, pięć, cztery, sto czterdzieści pięć. Czyli sto czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, więc mamy tu odpowiedź C.
Zadanie czwarte. Narysuj trapez, który nie jest równoległobokiem i którego przekątne są równej długości i przecinają się pod kątem sto dziesięć stopni. Ok. Czyli ciach, ciach. Tu by było sto dziesięć stopni. Ok. Eee, dobra. Czym, czym, czym. To będzie wyglądało, wiadomo, to jest mocno od ręki, wy macie inne narzędzie niż ja mam tutaj. Tu jest jedna przekątna, to jest druga przekątna. No i zobaczcie, że tu może być zdecydowanie sto dziesięć stopni, jak najbardziej. Ciach, ciach. O. I tu też będzie sto dziesięć, sto dziesięć. E, dobra, jaki jest to trapez? Jest to trapez równoramienny.